Hejka kochani, dzisiaj gadam przez nos, ale to nie... No to nie jest to, o co mi chodziło w tym filmiku. Dzisiaj kupuję postera, dlatego że mi brakuje tyle do nexta, a tutaj... No widzicie zresztą. I może mi się uda mieć 18 level. No więc musimy iść do zakupy. Sklep Diamond i Boster, tu jest Boster, no nie? Dobra, kup teraz i mamy godzinę. Mój profil to i odbieramy. 18 level! Tak! Tak! Dziękuję Ci, Panie Boże! Jest! 18 level, jak ja się cieszę! Dziękuję Ci za grafa, pozdrawiam. Boże! A, jak się cieszę. Opróżnię sobie skarbonkę. Uhu. Ja nie wiedziałam. Ja cię, jak ja się cieszę. Patrzcie, nawet do 19 mam tyle. A, to mniej niż do 18 wtedy miałam. Boże, ja wszystkim piszę, żeby dali grafa. Nie do ciebie, bo ty mi dałaś. Dobra, ej, jak ja się cieszę, matko. To sobie kupię. Mam tyle diaksów, że no, starczy. Jej, czyli tu będę miała 1000. O, ale się cieszę. Będę sobie kupować cały czas. Proszę dwa. No nie no, zawsze mam. Dobra, jeszcze ostatni raz kupuję. 1000, proszę! Jest! Ile mam teraz do nexta? Ale fajnie, ja cię. O, jestem lepsza od mojej koleżanki. Nikola, jak to oglądasz, to żałuj, że nie jesteś taka jak ja. Jak ja. Boże, o matko. Dobra, komuś dam pozdro, żebym miała po prostu... Jak ja się cieszę, no. Pozdro chcę dać. Dam komuś fajnemu, którego kocham. Jej.
Ile tu mamy? I dobijemy dzisiaj do 19. Musimy dobić. Jak się cieszę, matko! Nie wiedziałam o tym. Wiecie, co jest najlepsze? Jak sobie zrobimy tak, to tu napiszemy dash grafa gry a fa. To sobie skopiujemy i tak napiszemy do wszystkich. Tylko będziemy wklejać. To będzie najłatwiejszy sposób. Ej Boże, jak ja się cieszę, że zaraz 19. Nie tak. Dobra, tu to odbiorę. Ja się cieszę. No serio, nie wiecie, 17 levela, nawet dzisiaj nie myślałam o tym, że ja będę miała... Serio, ja nie umiem się wysłowić, bo po prostu za chwilę 19 ja się tak jaram tym i po prostu jest super. Dobra, napiszę do niej, czy dasz... Boże, masakra. Masakra. Jak mi ciepło.
O, jak się cieszę, naprawdę. Dobra, ten filmik już widziałam i nie trzeba. Było, mam 13 daksów, bo miałam... O. Dobra, miasto filmów i filmy sobie będziemy oglądać i może coś mi to pomoże. Więc jak wbiję 19 level, to do was się odezwę. Ej, kochanie, ja wam mówiłam, że mi brakowało 69. Jakim cudem mi brakuje 126? Bo tego to trochę nie rozumiem, ale odbierzemy sobie teraz to, czyli 8 grafów. Czyli ile to będzie? 2000? Dobra, i tu to też odbierzemy, ale musimy to wpierw zebrać. I teraz to odbierzemy. Następne 2000. Jest super. Dzisiaj raczej nie wbiję tego 19 levela, ale ja się tak cieszę, że nie wiem co. Ok. Dzieł. Napisałam dzieły. Dobra, odbierzemy sobie tego jednego chociaż. Ej, ale ja się tak cieszę po prostu. Niestety ja wam już skończę ten filmik, żeby on nie był taki długi. Ale po prostu ła! Więc papa, kochani. Jo.